No cześć, krótko mówiąc, szybciutko streszczając się, to co widzicie to jest kompresor Kowal Polska o pojemności teoretycznej około 100 litrów. Deklarowana jest 100 litrów, ale wiem, że tyle nie ma. Mniejsza o to. Po niecałych 4 godzinach od kupna, 4 godziny przepracowane miał, dmuchnęło uszczelkę pod głowicą z tej strony. Koszt jednej uszczelki 70 zł. No standardowo już wymienię obie uszczelki. Nie będę się bawił. Kompresor kupiony budżetowo. Wydajność teoretyczna 390 litrów, a wiem, że tyle nie ma, bo szlifierka kątowa pneumatyczna ma pobór 120 litrów, a kompresor ledwo daje radę. Dobra, nie przedłużam, na razie i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej! Co o tym myślicie? Wada fabryczna, czy może ja coś źle zrobiłem? Nie wiem. Napiszcie w komentarzach. A ja już uciekam. No dobra, na razie, hej.